No to lecimy dalej, nie? No.
Back to game.
Back to game, no i lecimy, dawaj. No i właśnie.
I gdzie jest przejście?
<coughs> Ja bym, ja bym tych kolumn nie przeszukiwał, bo to jest... Bez sensu by było. No ale trudno, dobra.
Nie, ja czuję, że to nie jest plansza taka na przeszukiwanie. O, widzisz, tu.
No super, no w końcu. W mordę. Ty pa...
O, a kurde! Czego nie zebraliśmy? A byłby perfekt.
Ej, co? Ej. To byśmy trzydzieści jeden minut tą planszę grali?
Co? No to wychodzi.
Właściwie prawie, że trzydzieści dwie minuty na jedną planszę. To wie, ty, jeżeli Spira zwykłego, pierwszą część Spira przeszliśmy w niecałą godzinę, to ile nam zajmie ta część? Bo na końcu zawsze piszę. Z trzy godziny?
Nie, mi się nie wydaje, że tą przechodziliśmy trzydzieści dwie minuty aż.
No możliwe to jest, bo patrz, żeśmy ro- zrobili sobie taką trochę przerwę między...
Już chyba w poprzednim parcie ją zaczęliśmy. A w poprzednim nie.
Nie, w poprzednim parcie już ona była.
Znaczy w poprzednim była i w przedpoprzednim ją zaczęliśmy pod koniec chyba. To niemożliwe, żeby trwała trzydzieści.
Nie. Nie zaczęliśmy pod koniec. A zresztą dobra, nie będę się kłócił, ale na pewno mogła tyle trwać. Tylko to jak grasz, to tak, tak długo się nie wydaje nawet.
Dobra. Lecimy dalej.
A może zrób zapis na samym początku.
Zagrajki siedem stworzymy.
No, dawaj.
Zagrajki siedem, dobra. Gdzie tu iść? Hmm. Wolę. Takiego desperada. Trzech S S manów.
No co to tam, nie? Tylko, tylko trzech, spokojnie. A tam chyba na końcu zamknięte było, nie?
Zamknięte!
O, apteczka, wszystko. No, miałbym bekę, jakby cię zwykły rozwalił.
Przepraszam, miałbyś?
Bekę. Z ciebie.
Beka! Nyga! Jak to oni mówią sobie?
Tam jeszcze amunicję miałeś.
Zostawię sobie ją na później. Ona może mi dodać dwadzieścia pięć naboi, aby mi dodała pięć. O, biedny pies.
Nyga!
Owczarek niemiecki.
Nie, to nie, niebieski.
Niebieski niemiecki.
Wojtek nie może powstrzymać śmiechu coś. Co cię tak rozśmieszyło? Wojciechu!
Powiem ci po filmie.
Dobrze.
O, szczur, czyli...
Chęć, z chęcią poczekam. Szczur, czyli tajemne przejście.
Tak.
Ej, o!
Ewa! Nie żyje. Hehe. Tam nikogo... Aha, był.
Już chciałeś powiedzieć, że tam nikogo nie było? O, winda! A. Nie działa.
Ty weź na chwilę przytrzymaj mikrofon i coś zobaczyć szybko.
Wojtek, szybko, bo ja się tu boję sam tych Niemców. No. Ja sobie czekamy na Wojtka. W sumie sobie jem borówki takie. Z każdą kolejną. Myślę, że sami sobie poradzimy. Dobra. O kurde. Co to za długi korytarz? A ja oczywiście zamknięte musiało być. Eee, ale już oczywiście jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Dlatego ja sobie wezmę kolejną borówkę. Zaserwuję. I polecę sobie dalej. Tu. Albo tu. No dobra. Tu. Tu będą kolesie pewnie. Chyba ich więcej tu słyszałem. Coś ich tu nie za bardzo widzę. Żeby byli.
To by było na tyle. O, przeszedłem planszę. No, Wojciechu, właśnie przeszedłem planszę.
Przyszedłeś planszę?
No bo była kolejna taka...
Ale komentowałeś chociaż coś dla widzów?
No, bo była kolejna taka winda, ale ona już działała.
Ale zimne to było. Oho.
A nawet jednych, ani jednych zamkniętych na klucz drzwi nie otworzyłem.
Nie. Albo gdzieś. Ani, żadny, ani jednej zamkniętej drzwi na klucz. Nie.
Dobra, siadaj.
Mm.
Zaczynamy kolejną planszę.
A ja tylko mogę sobie już łyk mojego M L G napoju?
Możesz.
Dziękuję. Nie mi pozwoliłem.
Czyli Nestea. Jakbyście nie widzieli, co Wojtek pije.
Tak naprawdę to piję wódkę, ale popijam Nestea. <coughs> No.
No to, no, bierz ode mnie ten mikrofon.
Dobra, dawaj go. Dawaj, dawaj go, no lecimy. Ale może sobie przysejwuj na początku y, następnej planszy. O, lepsza muzyka już jest.
Przesejwuję sobie.
Zagrajki osiem.
Za, lajki, coś.
Ale ci się łapy trzęsą. Wytłumacz, Mateusz, to zjawisko. Co powoduje?
Ja tak mam.
<clears throat> Jak na unboxingu. Y, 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 tutaj, no mamy, no tak. O luju, ale niebiesko.
Ta gra cała jest niebieska jakaś. Nie zauważyłeś tylko?
Lepsze to niż Beyond, cała różowa.
Nie cała, tylko bronie i ściany tam były różowe chyba.
Prawie cała.
Kurde, i zaczynam się bać z każdym kolejnym korytarzem takim. Już myślałem, że tam nietoperz jest. A zaraz pewnie jakiś wyskoczy mi. O, o, kluczyk. No zapiszę. Bardzo ładnie, kluczyk znaleźliśmy.
Nie mogę się doczekać już tych prawdziwych części Wolfensteina.
Prawdziwy? To są prawdziwe.
Chodzi mi o prawdziwe, takie już lepsze, nowocześniejsze takie, wiesz. Już, już takie...
Wiem.
Chociażby Return to Castle, cokolwiek. Bo nie wiem, czy wiecie, Mateusz boi się takich korytarzy, gdzie jest kilka przejść.
No bo nie wiadomo, które wybrać.
A może to na środek. Właśnie, będziesz miał łatwiej.
Ja? Ty będziesz miał łatwiej.
Ale ty też. Równe szanse. No bo...
Równe szanse w jedzeniu borówek amerykańskich, tak?
No.
Czekaj, bo się gubię tu już. Ja, ja, ja się gubię. Idźmy ciągle przy lewej ścianie.
Czy jesteś lewakiem?
Tu mi wygląda na sekret, którego nie ma. A niedawno oglądałem taki, oglądam taki serial na takim kanale. Ten serial się nazywa Czarna Żmija. Tam główną rolę gra Jasia Sowicz. Znaczy, jak on się nazywa? Rowan Atkinson.
Wszyscy wiemy, że oglądasz tak naprawdę filmy pornograficzne, ale nie chcesz się przyznać. Wszyscy to wiedzą.
Strzelaj! Gin!
<laughs> Jeszcze jeden, jeszcze jeden tam był.
Wiem. Gin! Gin! Gin!
Jeszcze by cię zwykły rozwalił. Rozwaliłeś...
Uciekaj!
Co jest?
Zapisz, zapisz, zapiszę na innym save'ie jakimś.
Zagrajki... Ale już myślałem, że nazwę.
Ale były emocje. Ale co ty, co ty te borówki wyjadasz?
Nie mogę?
Możesz w końcu, to twoje.
To było nie...
O! Złoty klucz.
Ale masz dużo zdrowia, chłopie.
<laughs> No, dużo. Na naszym zegarku jest dwudziesta pierwsza zero osiem. A na waszym? Co ja robię? Save game chciałem dać.
No, bo chory jesteś.
Czekaj, borówkę dużą sobie wezmę. O, am.
I jak, słodka chociaż.
Very good.
Kurde, co ja robię? Mikrofon oddalam.
Myślałem, że zamiast borówki mikrofon chciałeś zjeść.
No wstawaj!
Kurde, czemu, jak się, czemu się zagadałem z tobą?
Czemu? Mówię ci, ja, ja mam tu pilnować S S-manów.
<laughs> Chyba to samo. Dawaj mi jakąś.
Ja wiem, jak do Niemców trzeba strzelać, ale...
Niestety przez nasze zachowanie na tym filmiku może was kuszą
Co może was? No, dokończ. What? No, no dokończ, Mateusz.
głód wziąć. Możecie stać się głodni. Wow, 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 pa, jaka impreza.
What the... Co jest?
No, impreza na maksa. Nie widziałeś? Impreza. Widzi Blazkowicz może też chce trochę rozrywki.
On już miał rozrywkę w New Orderze.
Chyba będzie miał. Srutututu, srutututu.
Mateusz dobrze wiesz, o jakiej rozrywki mi chodzi.
Hmm. Aha.
Co aha?
No patrz, amunicja. Cóż ona tu robi? Chyba wypadła jakimś Niemcom.
A ja znam tylko jeden powód, dlaczego Niemcy tak bardzo nie lubią Blazkowicza.
No czemu?
No, ty już dobrze wiesz dlaczego. Popatrz się na niego tylko.
Bez rudy?
Tak, tylko dlatego.
No nie naszła się myśl, że to Blazkowicz nie lubi Niemców, a nie Niemcy Blazkowicza?
Niemcy też go nie lubią.
O! O!
No dobra, nie będę się z Blazkowicza śmiał, że jest rudy. No.
Ale jest!
Ale jest. Powiedziałbym wam powód, dlaczego się nie będę śmiał z niego, z powodu jego koloru włosów, ale nie zrobię tego.
To powiedz.
Nie powiem! Na pewno nie na filmiku.
Aha. Coś...
Zamknij się.
<laughs> Coś z New Orderem?
Nie.
Coś z New Ordera?
Też nie.
Już myślałem, że wiem, o co ci chodzi.
To znaczy? No dokończ, dokończ, Mateusz, dokończ, dokończ.
Czekaj, ja tu muszę iść.
O, apteczka, apteczki. O, o,
O!
o! Dawaj, no. Jeszcze by cię zwykły S S-man rozwalił. Cofnij się, tę apteczkę miałeś!
Nie idę tam. Nie, ja się na nich obrażam.
Mateusz, spokojnie, spokojnie. O, już patrz ile. Ile czasu.
Dobra, kończymy. Widzimy się w kolejnym parcie. Cześć.
Cześć.